Cześć, Damian Bartnicki, Klub Serpentes. Dzisiaj kolejny trening, kolejna porcja technik kończących. Do tej pory wykonywaliśmy techniki dźwigni na, na rękę dalszą, jeżeli znajdu-, gdy znajdowaliśmy się w pozycji bocznej. Dzisiaj będą to inne kategorie technik. Tym razem zajmiemy się inną kategorią technik kończących, będą to duszenia. Na kanale można już znaleźć film, gdzie dusiliśmy bluzą przeciwnika. Dzisiaj będziemy wykorzystywali naszą odzież, czyli będzie to lapel. Tym razem w takiej formie w pozycji bocznej, gdzie z kontroli, gdzie z przejścia od technik, które robiliśmy do tej pory, będziemy wychodzili sobie do techniki duszenia. Zapraszam do oglądania.
Do tej pory to, co robiliśmy, to ja panowałem nad tą ręką. Albo od razu do, do Amerykany, albo do ręki prostej, albo przechodziłem na drugą stronę i tam się za nią zabierałem. A dobrze wiecie, że w walce tak pff, nie zawsze przeciwnik będzie chciał tą, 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 tą rękę mi tutaj dawać. Więc my sobie po kolei będziemy dokładali sobie pewną, pewną rzecz do tego, żeby go zacząć kontrolować. Yy, wiecie co, najlepiej idźcie od strony kamery, będzie najlepiej widać, tylko nie zasłaniajcie. Przekładam rękę na drugą stronę głowy, pracuję barkiem. I teraz zobaczcie, biorę sobie jego, jego kołnierz i łapię pod pachę. Trzymam w ten sposób. Później wam powiem, dlaczego to jest takie ważne. I teraz zrobimy sobie pół techniki. Głowa do głowy i wyciągam mojego lapela. Przekładam rękę górą i chwytam za nadgarstek, za, yy, za lapel. Jeszcze raz zobaczcie. Czyli chciałem, chciałem nad tą ręką pracować. No jest, jest problem. Nie, no. Wybieram rękę i podaję jego kołnierz do swojej ręki. Cały czas jest bark, bark jest na, na szczęce. Teraz głowa do jego głowy, żeby on nie widział, że ja wyciągam swój kołnierz, swój, swój, swojego lapela. Ta ręka z reguły będzie gdzieś tu blisko. I teraz łapałem lapela, wchodzę sobie po bicepsie i przechodzę do uchwytu ręką. I na razie tyle. Pokazać jeszcze raz? Tak. No. Tak. Teoretycznie mógłbym to zrobić od razu, ale zobaczycie, że ja się zabezpieczam przed pewnym ruchem tam. Czyli pracowałem, no jest problem. Przekładam rękę, biceps idzie na głowę. Wyciągam jego, jego, jego połę pod pachą. Bark pracuje jego głowę. Chwytam za mój lapel nad ręką, podaję sobie do drugiej ręki. Trzymam.
No do tego momentu no, wszyscy dojechali. Chciałem rękę, nie mam tej ręki. Przełożyłem, podałem, podałem sobie jego bluzę i jest, wyłapałem. I jeszcze taka uwaga, bo niektórzy jakby o tym zapominają. Bo faktycznie ten bark pracuje na, na, na jego szczękę, ale moja głowa ma jakby odprowadzić jego głowę, bo nie ma widzieć tego mojego ruchu. Włożyłem. Co teraz robię? Idę sobie do, do, do północ-południe. I pamiętam o tym, że jakbym szedł do północ-południe, to on by się znowu mógł zacząć za mną kręcić. Więc ręka idzie, idzie do biodra i idę sobie do północ-południe. I co teraz robię? Doszedłem do tego momentu, prostuję lewą rękę. Prostuję. Jak wyprostowałem, kładę bark na jego, na jego pasie, głowę na macie, tyłek unoszę do góry. No to, to jest dopiero połowa. Tak postaram się delikatnie. I idę dalej. Tak. Czyli mam sobie tutaj tak, chwyciłem i jest dobrze. Odprowadzam głowę, mój lapel wszedł. Ręka na drugą stronę głowy. Idę. I teraz prostuję lewą rękę. Głowa na matę, bark na jego brzuch. Idę dalej.
Chodź, Rafał, żebym też widział. Tam jest bardzo mocny, bo nogi, całe ciało dusi.
Czyli przełożyłem rękę. Złapałem. Głowa do głowy. Górą. Złapałem. Zaciągnąłem. Ręka na drugą stronę głowy. I teraz prostuję rękę. Prostuję. Głowa. Idę dalej.
Jak złapałem, mam złapaną, ja nie będę teraz ciągnął, bo to naprawdę mocno zaciska.
Czyli idę na tą stronę.
Cały czas trzyma. Cały czas. No ja teraz nie trzymam, bo, bo to nieprzyjemne, ale...
Tak. Czyli trzymałem, przełożyłem.
Do tego momentu robiliśmy.
Prostuję rękę, głowę.
Dzisiejszy trening typowy dla kimoniarzy. Szarpanie za kimona, układanie za pomocą kimon przeciwnika w pozycji dominującej i w końcu z wykorzystaniem tego kimona przeciwnika doprowadzenie do końca walki poprzez zastosowanie duszenia. Bardzo lubimy takie treningi, ale wiemy dobrze, że brazylijskie jiu-jitsu to uniwersalna sztuka walki, gdzie trzeba sobie radzić w każdej płaszczyźnie. Dlatego następny trening będą techniki kończące, ale bez kimon, czyli takie, które będą pasowały w grapplingu, w A D C C, w M M A. Zapraszam do oglądania. Jeśli się podobało, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to oczywiście zapraszam. Cześć!